Gruzja, położona na południowych stokach Kaukazu, jest niewielkim państwem o powierzchni niespełna siedemdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych, mającym strategiczne znaczenie w regionie. Jej północna granica, przebiegająca przez trudne do przebycia pasma górskie, oddziela ją od Rosji i obejmuje obszary konfliktowe, takie jak Abchazja i Osetia Południowa, które de facto pozostają pod wpływem Moskwy. Południowe granice Gruzji łączą ją z Armenią, Azerbejdżanem i Turcją, co czyni kraj kluczowym pomostem między Europą, Azją i Bliskim Wschodem. Dostęp do Morza Czarnego od zachodu dodatkowo podkreśla znaczenie Gruzji jako węzła transportowego i energetycznego, umożliwiając przesył surowców z regionu kaspijskiego do Europy. Góry Kaukazu zapewniają naturalną barierę obronną, ograniczając potencjalne zagrożenia inwazją, ale jednocześnie izolują państwo od Europy, zwiększając jej podatność na presję sąsiadów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, przy populacji blisko czterech milionów osób, realny P K B kraju wyniósł ponad pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów. Na obronność przeznaczono około jeden procent tej kwoty, co stanowi pół miliarda dolarów. Gruzja utrzymuje siły zbrojne liczące około dwieście osiem tysięcy osób, obejmujące wojska lądowe, siły powietrzne oraz Straż Wybrzeża. W ich skład wchodzi pięćdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy zawodowych oraz około sto pięćdziesiąt dwa tysiące rezerwistów rekrutowanych w ramach obowiązkowej rocznej służby zasadniczej. W gruzińskiej armii służą również kobiety, które pełnią zarówno funkcje bojowe, jak i wspierające, przyczyniając się do wzmacniania potencjału obronnego kraju. Wojska lądowe jako trzon armii liczą trzydzieści pięć tysięcy osób. Elitarne siły specjalne Gruzji, liczące około trzy tysiące żołnierzy, zajmują się operacjami specjalnymi, wywiadem oraz walką z terroryzmem. Główna jednostka, Brygada Sił Specjalnych, podlega bezpośrednio ministrowi obrony. Formacja ta zdobywała doświadczenie bojowe w misjach zagranicznych, takich jak Irak i Afganistan, oraz podczas wojny z Rosją w dwa tysiące ósmym roku. Jeśli podoba Wam się ten odcinek, zapraszamy do polubienia i udostępnienia filmu oraz subskrypcji kanału, aby nie przegapić nowych materiałów. Dzięki i kontynuujmy. Wojska lądowe Gruzji, jako najliczniejszy element sił obrony, odgrywają kluczową rolę w zapewnieniu bezpieczeństwa wewnętrznego i ochronie przed zagrożeniami zewnętrznymi. Ich wyposażenie obejmuje dwieście trzydzieści pięć czołgów, ponad pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt pojazdów opancerzonych, prawie sto jednostek artylerii samobieżnej, ponad sto siedemdziesiąt systemów przeciwlotniczych oraz około osiemdziesięciu wyrzutni rakietowych. Wśród czołgów znajdują się głównie zmodernizowane egzemplarze T siedemdziesiąt dwa, które zostały zakupione od Czech i Ukrainy, a z pomocą izraelskich firm dostosowane do standardu S I M jeden. Oprócz tego w magazynach znajdują się starsze modele T pięćdziesiąt pięć.
W roli bojowych wozów piechoty Gruzja wykorzystuje zmodernizowane wersje B M P jeden oraz B M P dwa, a także liczne transportery opancerzone. W tym zakresie wyróżniają się tureckie wozy Eider, radzieckie B T R siedemdziesiąt i B T R osiemdziesiąt, jak również lekkie transportery rodzimej produkcji Didgori oraz Lazika. Gruzja korzysta także z lżejszych pojazdów opancerzonych, takich jak izraelskie pojazdy Wolf oraz Cougar i Max Pro, które zostały pozyskane w trakcie misji międzynarodowych. Siły lądowe posiadają także znaczną artylerię, w tym samobieżne systemy jak dwa S jeden Goździk i M siedemdziesiąt siedem Dana oraz wyrzutnie rakietowe B M dwadzieścia jeden i R M siedemdziesiąt. Kraj dysponuje również nowoczesnymi systemami rakietowymi L A R sto sześćdziesiąt i R S sto dwadzieścia dwa, które są wynikiem współpracy z Izraelem oraz Ukrainą. Gruzińska obrona powietrzna i systemy przeciwpancerne tworzą spójną strukturę zdolną do ochrony zarówno przestrzeni powietrznej, jak i skutecznego zwalczania jednostek opancerzonych. Wojska lądowe wykorzystują izraelskie systemy Spider oraz francuskie rakiety Mistral, montowane na pojazdach Humvee, które wspierają polskie Gromy i posowieckie Igła jeden oraz Strieła dziesięć. Obrona jest uzupełniana przez armaty przeciwlotnicze, co wzmacnia ochronę przed różnorodnymi zagrożeniami z powietrza. Jednocześnie systemy Buk M jeden oraz dziewięć K trzydzieści trzy O S A A K, zmodernizowane do standardu A K M, zapewniają skuteczność w działaniach defensywnych, wspomagane przez nowoczesne radary francuskiej i ukraińskiej produkcji, takie jak Groundmaster czterysta trzy i dwieście czy pasywne systemy Kolczuga. W zakresie obrony przeciwpancernej korzystają z szerokiej gamy systemów, od starszych fagotów i konkursów po nowoczesne amerykańskie javeliny oraz ukraińskie skify. Siły powietrzne Gruzji są stosunkowo niewielkim elementem obronnym, historycznie podporządkowanym dowództwu wojsk lądowych. Taki model organizacyjny wynikał z ograniczonego budżetu i skromnych zasobów sprzętowych, co determinowało ich rozwój. W początkowych latach swojego istnienia lotnictwo pełniło przede wszystkim funkcję wsparcia wojsk lądowych, odgrywając istotną rolę w działaniach zbrojnych na terytorium Abchazji. Współczesne gruzińskie siły powietrzne, choć formalnie stanowią niezależny rodzaj sił zbrojnych, nadal pozostają stosunkowo małe. Ich głównym zadaniem jest wsparcie wojsk lądowych, transport żołnierzy i sprzętu, rozpoznanie oraz ograniczona obrona przestrzeni powietrznej kraju. Na wyposażeniu mają piętnaście samolotów bojowych, dwa transportowce, osiem samolotów szkoleniowych, czterdzieści dwa śmigłowce oraz jedenaście śmigłowców bojowych.
W skład floty bojowej wchodzą samoloty Su dwadzieścia pięć. Państwo posiada także samoloty szkolno-bojowe L trzydzieści dziewięć Albatros i L dwadzieścia dziewięć Delfin, które mogą pełnić funkcję lekkich maszyn pola walki, tworząc ekwiwalent kolejnej eskadry. Transport zapewniają lekkie samoloty transportowe An dwadzieścia osiem. Śmigłowce są bardziej różnorodne i liczniejsze. Gruzja eksploatuje Mi osiem oraz amerykańskie U H jeden H, a także szturmowe Mi dwadzieścia cztery. W skład floty wchodzą również morskie Mi czternaście, wykorzystywane przez Straż Graniczną. Mimo ograniczeń sprzętowych, flota śmigłowców stanowi istotne wsparcie operacyjne dla sił zbrojnych. Bezzałogowe systemy powietrzne odgrywają kluczową rolę w gruzińskich siłach zbrojnych, pełniąc zarówno funkcje rozpoznawcze, jak i bojowe. Już podczas wojny w dwa tysiące ósmym roku ich znaczenie zostało wyraźnie zauważone. Obecnie Gruzja posiada sto dronów rozpoznawczych oraz dziesięć typu amunicja krążąca, a także rozwija własne technologie, takie jak miniaturowe drony rozpoznawcze Swan trzy. Współpracują one z izraelskimi systemami Skylark, które wspierają operacje rozpoznawcze. Siły zbrojne Gruzji wyposażone są także w taktyczne drony krótkiego zasięgu Aerostar oraz zestawy średniego zasięgu, w tym izraelskie Hermes czterysta pięćdziesiąt czy hiszpańskie Atlantic jeden. Uzupełniają je hiszpańskie bezzałogowe śmigłowce Alfa osiemset, które poszerzają możliwości operacyjne. Bezzałogowce te znacząco wzmacniają zdolności rozpoznawcze i bojowe państwa, zapewniając nowoczesne wsparcie na współczesnym polu walki. Gruzja obecnie nie posiada pełnoprawnej marynarki wojennej. Dawniej kraj dysponował siłami morskimi, jednak zostały one rozwiązane w dwa tysiące dziewiątym roku, po wojnie z Rosją w dwa tysiące ósmym roku, która poważnie osłabiła zdolności bojowe tej formacji. Obecnie zadania związane z ochroną wybrzeża i prowadzeniem operacji morskich realizuje Straż Wybrzeża, funkcjonująca w ramach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Państwo dysponuje w sumie flotą ponad trzydziestu łodzi patrolowych, które zapewniają bezpieczeństwo wód terytorialnych.